Proszę, została Pani koordynatorem wojewódzkim. To takie niesamowite wyróżnienie dla Pani pracy, dla Ciechanowa.
Ja myślę, że na pewno dla Ciechanowa i dla Ciechanowskiej Szlachetnej Paczki, bo stworzył się tu na tyle silny i stabilny zespół wolontariuszy, osób włączonych w Szlachetną Paczkę od wielu lat, że mogliśmy jakby pójść dalej i też teraz jesteśmy trochę taką stolicą północnego Mazowsza na Szlachetnej Paczki.
Jakie wyzwania, jakie plany?
Przede wszystkim jesteśmy teraz na etapie poszukiwania liderów rejonu, czyli osób, które byłyby gotowe poprowadzić grupę wolontariuszy i udzielić pomoc w swojej gminie, w swoim mieście, w swoim powiecie. Chcielibyśmy stworzyć 25 rejonów.
Rozumiem, że Lea, córka, to taki najmłodszy wolontariusz Szlachetnej Paczki. Jak widać, macierzyństwo i dziecko nie przeszkadza w tym, żeby rozwijać się.
No właśnie teraz troszeczkę tutaj już się denerwuję, ale nie, jak najbardziej. Mamy w swoim gronie wiele młodych też mam, które zostają liderkami rejonu i świetnie potrafią pogodzić i życie rodzinne, i pracę, i właśnie projekt.